O, już jest normalny bitrate na tym, na Restreamaja.
Nie. Dobra. No jest zielone. Nie, i to teraz spada. Ej, nie wiem, co się stało. Nie wiem, co się dzieje.
O, znowu spadł bitrate.
No. Ja pierdolę.
A zmieniłeś internet?
No ta. Dobra, to chyba koniec streama jednak. Nie wiem, czy mnie w ogóle słychać, czy o co chodzi. Dobra, teraz jest na zielono. Ale no, na chwilę tylko. No i znowu się spierdoliło. Chociaż nie wiem, bo teraz jest na zielono. Kurde, to tak skacze mi ten bitrate zjebany.
Piszę na czacie, że działa i słychać. No też widzę, że bitrate jest teraz 2600 na przykład.
No ja też. No ja też widzę, że wszystko jest git. Dobra, na razie jest git. Okej. No i teraz spada i teraz jest 3000, było 2000. Nie wiem, o chuj chodzi. A coś się z internetem zjebało. No teraz jest 1400, no kurwa! Co za internet zjebany. <clears throat> No i chyba koniec ze streamami, nie? Bo się internet skończył. Kurde, i uciekło mi 100 osób, ale ja nienawidzę swojego wszystkiego. A chuj. Dobra, to ZW na chwilę, zapytam się tam coś. ZW.
Microphone muted.
Okej. Rozumiem, że nie chce się nagrywać, ale żeby na internet zawalać, no ale bitrate spada. To nie jest wina tego, że mi się nie chce, tylko po prostu bitrate spada i streama laguje.
Microphone activated.
O, halo, halo.
Halo, halo.
I chuj, oj, oj, chyba. Nie wiem, czekaj, zmienię jeszcze raz internet. <laughs> Może to było chwilowe, ZW.